Et si j'avais encore envie de quitter cette rive pour m'en aller près de toi. Et si je voyais dans tes yeux un éclair merveilleux, je le garderais près de moi.
Witamy w kolejnym odcinku Pracowni Hobbystycznej Zrób to Sam. Dzisiaj będziemy złocić.
Dzisiaj będziemy bawić się złotą folią i chcemy Was przekonać, że za pomocą takiego drobnego przydasia ozłocimy i pięknie przyozdobimy nasze rzeczy na święta.
Co powstanie, Natalia, dokładnie?
Powstanie bombka, półpłaska bombka, tego jeszcze nie robiłyśmy. Jest bardzo wygodna w obróbce, <laughs> ponieważ nie lata po stole. Później zrobimy, masz tutaj w ręku taki fajny świecznik.
Tak.
Też coś prostego ze słoiczków, też wykorzystamy złotą folię.
Czyli co, przygotowujemy szybko się do pracy i zaczynamy działać.
I zaczynamy.
Będzie dwufunkcyjnie, to znaczy w jednym czasie powstaną dwie rzeczy. Najpierw pokażemy Wam, co będzie potrzebne do zrobienia bombki.
Aby zrobić naszą mopsową bombkę, <laughs> potrzebna jest tak bombka, która jest pokryta akrylem. Wcześniej jest umyta płynem do naczyń.
Mhm. To jest plastikowa, nie?
Tak, plastikowa bombka.
Bombka? Tak.
O, jest o tyle fajna, że będzie fajnie się z nią pracowało, nie?
Mhm.
Pędzelek, e, nasza złota folia, specjalny klej do złoceń. Też warto za-, tak, do tej folii.
Do tej folii właśnie.
Nie jest trudno dostępny, bo w Empiku też można znaleźć. I tutaj jest nasz klej trzy w jednym. I właściwie to wszystko.
Bo tu trochę będzie dekupażu naszego ulubionego.
E, Zaczynamy tak, tak, zaczynamy od naszego podstawowego dekupażu.
<laughs>
Tutaj Paulina wybrała sobie wzór e, bardzo świąteczny.
Mhm. Tak. To ja w międzyczasie powiem, żeby do naszego lampionu, właśnie, żeby lampion nasz przygotować, potrzebny jest słoiczek. To, przyznam się szczerze, jest słoiczek po kremie, creme brulee dokładnie. <laughs> No, został zjedzony, słoiczek został. Do tego potrzebujemy drucik. Takie taśmy dekoracyjne do wykonania już tutaj ozdób, guziczki, dzwoneczki i sznurek, żeby właśnie te ozdoby przymocować
Mhm. I tutaj też pobawimy się tą złotą folią.
złotą folią.
Czyli może zacznijmy od Ciebie, bo u Ciebie będzie szybko.
Tak?
Weź sobie słoiczek do ręki.
Mhm. Mhm.
Um, tutaj jakiś drobny pędzelek, e, klej do złoceń.
Tak. A to najpierw ją złocimy, czy najpierw zakładamy żyłkę na nią?
Um, wiesz co? Właściwie można i tak, i tak.
Mhm.
Czyli no, możesz założyć sobie nie żyłkę, tylko drucik.
Drucik.
<laughs> Także skombinuj najpierw sobie podstawę.
Mhm.
Hey everybody, gather round, it's a rockin' Holiday. We're all gonna sit by the Christmas tree, and tomorrow's Christmas Day. Mom's on the left, Dad's on the right, and the kids won't leave us alone. Let's move on under that mistletoe. It's a great night to be home. It's a rockin' holiday. Won't leave us alone. Let's move on under that mistletoe. It's a great night to be home. It's a rockin' holiday. A rockin' holiday. It's a rockin' holiday. A rockin' holiday. Just sit right down underneath the tree and we'll wait for Santa's sleigh. It's quite all right if it takes all
Mamy już ozdobiony nasz świeczniczek.
Tak, a teraz Paulina zrobi takie serduszko ze złotej folii. To jest bardzo łatwe. Potrzebny jest nam tylko specjalny klej, który właściwie nie jest do końca klejem, bo on nigdy nie wyschnie, tylko jest takim lepikiem.
Mhm. Mhm.
Ja zawsze go trochę wlewam do nakrętki.
Nakrętki, cienki pędzelek.
Jak widzisz, to jest bardzo duże opakowanie, więc cały dom można sobie wyzłocić.
Mhm, starczy. <laughs>
I teraz tak, pędzelkiem nakładasz to, co chcesz, tylko musisz uważać, bo ym, ta folia zejdzie w stu procentach tak, jak położysz ten klej. Jak położysz grubiej, to będzie troszeczkę taki trójwymiar, jak płasko, to płasko.
Rozumiem. Mhm. No i nałożyłam preparat w kształcie choinki, tak mi się przynajmniej wydaje.
Tak.
Mam nadzieję, że Wam też przypomina tą choinkę.
Tak, i przyłożymy folię, kiedy preparat zrobi się przeźroczysty i będzie nie mokry, tylko lepki, że jak przyłożymy palec i oderwiemy, tak, ale nie zostanie Ci klej na palcu, nie?
To się troszkę przykleimy. Dobrze, czyli czekamy.
Także czekamy kilka minut. A ja tutaj jeszcze dosuszę sobie boki i będę robiła tutaj właśnie też ozdoby ze złotej folii.
A Ty jak?
I teraz na wybrane elementy na bombce nakładam nasz klej do złoceń, ale właściwie powinna zrobić to Paulina, bo to jej bombka.
Które miejsca chcę, żeby były pozłocone, tak?
Tak, mhm. Zobacz, ja wybrałam sobie tutaj tak grubiej reliefy.
Boczki. Mhm. Mhm.
Um, ja zawsze skupiam się tam, gdzie są jasne kolory. Czyli na przykład pasek, trochę tam jakieś elementy dodatkowe.
Mhm. Będziesz potem wiedziała, gdzie przyjechałam?
Mhm.
A skąd?
To czary. Magia świąt.
Magia świąt.
Troszeczkę, wiesz co, takie krople grube możesz położyć tam, gdzie są śnieżki.
Mhm. Mhm. Nie za grube?
<clears throat> Nie, tylko staraj się robić takie okrągłe, nie kwadratowe.
Dobrze.
Bo w stu procentach właśnie wyjdzie tak, jak położyliśmy klej. Ten klej też jest bardzo fajny, niektórzy lubią robić ikony.
Mhm.
Um, I do zdobienia ikon jest super.
Tutaj właśnie jak są te zagniecenia, zagniecenia serwetki, też możesz je pojechać sobie tym złotym.
Mhm.
Możemy oczywiście się starać, żeby ta serwetka była idealnie położona. Możemy kłaść dużo lakieru, żeby się świeciło. Ok, czekamy, aż wyschnie nasza bombka i nasz świecznik i przechodzimy do...
Już. On już się zrobił przezroczysty.
Tak.
Tutaj ten nasz wzór.
Mhm, pokaż. Jeszcze trochę.
Jeszcze troszkę za...
Napijemy się herbaty i wracamy.
I ostatni etap naszej pracy, czyli będziemy już przykładać folię.
Najlepiej sobie obciąć kawałeczek, bo to jest zawsze wygodniej. I teraz tak, zbliżenie na naszą bombkę. Ok, przykładamy folię.
Wow.
Magia świąt. I tutaj, gdzie był klej, tam pojawia się złota folia.
To takie proste.
Fajne i proste jest, jest też drogie. O, tu są. Tutaj już widzisz, na folii nie ma tego, nie?
Mhm.
Dlatego trzeba też szukać, gdzie położyłyśmy. <clears throat> No i teraz możemy lakierować. Do tego kleju jest specjalny lakier do złoceń, żeby nie powodował, by to złoto było zielone, ale nieprzyjemnie pachnie, ponieważ jest na bazie rozpuszczalników chyba.
Mhm.
E, dlatego my nie będziemy tego robić, ale powiem Ci, że mam już od dwóch lat ramę ozłoconą i to nie robi się zielone, więc właściwie nie, nie musimy aż tak kombinować, bo to zielone nie, nie zrobi się jutro.
Mhm. Nie potrzeba. <laughs> Czyli do świąt na pewno wytrzyma.
Okej. Tak.
Mogę od razu tą choinkę
Mhm.
i odkleić?
Tak.
Wyszło.
Super. No i mamy dwa świeczniki, mamy dwie bombki. Zobaczcie, że ta jest bogato zdobiona, ta jest tak skromnie. Wybór należy do Was. I mamy jeszcze tutaj taki pomysł. Ta girlanda wisiała u nas dość długo. My ją przewróciłyśmy na drugą stronę. Tutaj mamy właśnie taką kolekcję serwetek świątecznych.
Tecznych.
Tutaj mamy nasze wstążeczki. I zobacz, tutaj są guziki, które też tak, posmarowałam tym klejem i ozłociłam.
Też ozłociłaś. Mhm. A tu mamy jeszcze część girlandy niedoczepioną, która właśnie też jest ozłocona.
I wybór należy do Was, czy chcecie sobie ozłocić, czy też nie.
Tak naprawdę tymi złoceniami możemy ozdobić, wychodzi na to wszystko, co chcielibyśmy w domu.
Wczoraj się zastanawiałam, czy gdybym zrobiła paznokcie, ale nie wiem, czy miałabym co zmazać.
<laughs> A to z tym może być problem. Ale jeżeli chodzi o świeczki, świeczniki, jakieś drewniane akcesoria, bo teraz takie są bardzo modne, jak chociażby te gwiazdki, Ją też śmiało można by było tymi złoceniami tutaj przyozdobić.
Jeżeli macie problem na prezent, to zapraszamy do naszego stolarza, który zaprojektuje Wam wszystko, coś będzie personalne. My mamy od stolarza właśnie takie gwiazdki w prezencie i takiego renifera. Właściwie co będziecie chcieli, to może Wam zaprojektować i pomóc.
Dziękujemy dzisiaj za uwagę. Do zobaczenia w kolejnym programie Pracownia Hobbystyczna Zrób to Sam.
Do zobaczenia.
Yes, it's you and me underneath the Christmas tree. Oh, just you and me, 'cause it's where I wanna be at Christmas time.